Siemanko, Skoczny Bob z tej strony, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj lecimy sobie z Crazy Fastami. But jest jak gdyby następcą Crazy Shadowów, jest to średni model, nie jest to najdroższy model flagowy dla jakiegoś zawodnika. Jest to model zrobiony dla zawodników z rodziny Adidasa, którzy zasługują na jakieś tam lepsze modele, a nie tylko na to, co im się nawinie. Śmiga w nich Josh Smith, nawet swego czasu re- recenzował je siedząc na kanapie razem ze swoim ziomkiem, no ale dzisiaj my je przyciągniemy pod kilem, zapraszam. Wygląd zewnętrzny, jak gdyby pomimo tego, że w Rosach trzy i pół zdecydowano się na trochę klasyczności, tutaj mamy cały czas nowoczesność, mamy przewiewną siateczkę, tutaj wzmocnienia, mamy sprint web, z przodu zastosowano stary materiał, czym tak samo jak w Rosach trzy i pół jest bardzo miękki ten but taki z przodu, jest taki kapciowaty. Jeżeli chodzi o tutaj, jak ktoś ci stanie na stopie, to już cię na pewno nadepnie, będzie cię boleć i będzie ci niemiło. Z strony wewnętrznej wygląda tak. Sprint web, tutaj mamy powlekany ten materiał, ta skóra jest jak gdyby pokryta jakimś lakierem wzmacniającym. I wygląd oczywiście trzy paski Adidasa. Tak samo jest jak w D-Rosach, są bardzo, bardzo, bardzo wąskie z tyłu. Mi osobiście to przeszkadzało, miałem troszeczkę szerszego Achillesa, gram w stabilizatorze. Nie do końca mi się to podobało. No ale cóż, też nie, nie grywam w butach Adidasa, jestem semper fidelis tylko i wyłącznie dla Nike. Na podeszwie widzimy najważniejszą rzecz, napis nie brudzi. To jest coś, co zawsze sprawdza cieć, kiedy wchodzisz na salkę, mówi pokaż mi napis, wyskakujesz, pyk, non-marking. Dziękuję, może pan wejść. Nike tego nie robi, Adidas to robi. Zastanawiam się po co, nie wiem, nie mi oceniać. Podeszwa klasycznie, eseczka, mamy bieżnik w jedną stronę, z wewnętrznej strony, z zewnętrznej strony tutaj ta część, tutaj z wewnętrznej, tutaj z zewnętrznej jest w, w poprzecznie. Wszystko się zgadza, biegniemy tą częścią częściej, w tą częścią częściej. To byłby dobry nawet rym na podwójny, na grę słowną. Biegniemy częściej właśnie do przodu, tutaj jakieś wszystkie zmiany kierunku, wewnętrzna strona, największy nacisk. Zgadza się. Lekko pianka Ewa klasycznie. Nie oszukujmy się, to nie jest jakieś, jakieś kurczę nowatorskie rozwiązanie. Każdy, kto grał w Adidasach, wie, że większość Adidasów są tak samo miękkie, ta sama technologia. Mamy tutaj sobie system Torsion. Naprawdę nie ma powodów do narzekań. Jest to zwykły but ze średniej półki cenowej, jeżeli chodzi o Adidasa. Jak wygląda stabilizacja kostki? Moi drodzy, wygląda bardzo sympatycznie. Nawet nie wiem, czy nie jest za bardzo sympatycznie, bowiem jest z tyłu tak wąsko, że włożyć stopę z szerszą piętą jest ciężko.
Jest wąsko, wąsko, szeroko. Tak samo jak w Didopsach. Mi osobiście nie do końca to pasuje, bo ja mam szerszą stopę i umęczyłem się, żeby włożyć nogę do tego buta. Uciskało mnie napięcie, a stabilizatora raczej już bym nie włożył. Musiałbym wziąć buty prawdopodobnie z rozmiar większy, jak nie więcej. Tak więc jeżeli macie szerokie pięty, jeżeli macie szerokiego Achillesa, to będzie wam ciasno w tym bucie i to będzie wam przeszkadzać. Acz sam poziom stabilizacji jest bardzo, bardzo, bardzo sympatyczny i bardzo okej. Przy czym mówię, jest bardzo wąski z tyłu. Trzymanie na śródstopiu też jest bardzo fajne, bo jest bardzo wąsko, ale z kolei na palcach mamy za dużo miejsca. Więc stopa jest zrobiona, znaczy but jest zrobiony bardzo dziwnie dla ludzi o dziwnych stopach. Acz tak czy siak jest ciekawy. Podsumowując, podsumowując, dostajemy kolejny but od Adidasa, który jakby pokazuje konsekwencje tej firmy w tworzeniu jakichś modeli. Skupili się na jakimś, na jakimś patternie, który powielają i wychodzi im to całkiem nieźle. Buty nie zmieniają się co roku w jakieś niesamowite technologie, tylko jadą konsekwentnie i to się im bardzo ceni, bo jeżeli coś wychodzi dobrze, to nie ma sensu tego zmieniać. Tak więc Crazy Festy, następcy Crazy Short Dogów, są fajne, są fajne, nie, nie można więcej o nich powiedzieć, że są niesamowite, są to średni, średnia półka cenowa i spełniają rolę takiego właśnie buta. Bardzo fajny but, dobre pieniążki, Sprint Web, Torsion, pianka Ewa, stabilizacja kostki. Z wad jedynie to, że są ciasne z tyłu, szerokie z przodu. No ale co kto lubi, hej, nie możemy odpowiadać za wszystkich. Dzięki serdeczne, Skoczny Bob. Do zobaczenia przy następnych recenzjach. Pozdrawiam.